Kontynuuję dzisiaj opowieść o Adolfie Dymszy, naszym najpopularniejszym i największym dawnym komiku.
Senora cara mia donna, ach pozwól, że spytam się, czy donna moja może skłonna za męża wziąć właśnie mnie?
Witam Państwa serdecznie w Iluzjonie. Kontynuuję dzisiaj opowieść o Adolfie Dymszy, naszym najpopularniejszym i największym dawnym komiku, przede wszystkim filmowym.
Przepraszam pana, pan dyrektor pana prosi.
Coś pan narobił, panie Hipek, przez te awantury wyleją nas strach.
O, proszę panny ludzi, grunt to zimna krew, prawda?
Korowód filmów z Dymszą trwał dalej. Grał często w kilku w ciągu jednego roku. Brawurowo zagrał w tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim w farsie Każdemu wolno kochać.
Co? E?
Jako bezrobotny kelner, to czasy wielkiego kryzysu ekonomicznego, wspiera jak może swego przyjaciela, utalentowanego, lecz gamoniowatego kompozytora Mariusz Maszyński. Pomaga mu w zdobyciu ręki pięknej Reni, Lili Zielińska, córki właściciela kamienicy, do której smali cholewki opasły, ale bogaty baleron. No, już teraz wiemy, że jest to rzeźnik.
Może pani pozwoli, że ja wpiszę do tego albumu jakiś wierszyk własnego wyrobu.
Obejdzie się bez pańskich wierszy.
Co jednak równie ważne, kelnerowi Hipkowi, czyli Dymszy, udaje się sprzedać piosenkę swego przyjaciela dyrektorowi muzycznego teatru.
Każdemu wolno kochać, to miłości słodkie prawo.
Piosenka owa, tytułowa Każdemu wolno kochać, robi oszałamiającą furorę, a Hipek zostaje nawet wzięty za jej autora. Prawdziwym dymszowskim przebojem jest śpiewana w duecie z Mirą Zimińską piosenka Seniora Cara Mia Conta.
Senora cara mia donna, ach pozwól, że spytam się, czy donna moja może skłonna za męża wziąć właśnie mnie? Kocham cię jak toreadora. I powiedz mi tak na zgody znak.
Żeby utrzymać Państwa w tym wesołym nastroju, zapraszam teraz na pełną projekcję dawnej komedii Każdemu wolno kochać, w której występują również artystki i artyści z varieté. Życzę dobrej zabawy.